Maciej Pietras, jestem pracownikiem firmy Medtronic, która jest producentem między innymi urządzenia, o którym pani Agnieszka przed sekundką, przed sekundką wspomniała. To jest pompa baklofenowa, o której w ciągu dwudziestu minut naprawdę, proszę mi wierzyć, że jest trudno opowiedzieć wszystko na temat tej terapii, ale postaram się tak dużo, jak, jak to jest możliwe. Po mnie ma wystąpienie jeszcze pan Kuba Wojciechowski, neurochirurg, który jest odpowiedzialny między innymi za implantowanie takich urządzeń w klinice, w klinice neurochirurgii na Banacha, tutaj, tutaj niedaleko. Gdyby były jakieś pytania, to w trakcie, po, kiedy, kiedy będziecie mieli Państwo na to ochotę. Ja przekażę, to jest, to jest jakby całe urządzenie, które jakby składa się, składa się z dwóch elementów. Samej pompy, która jest rzeczywistych rozmiarów i wagi jak prawdziwe urządzenie, bo to jest urządzenie demonstracyjne. I cewnik, który doprowadza baklofen w płynnej postaci do naszego kanału kręgowego i opowiem zaraz jeszcze, jak to, jak to działa. To ja może tutaj podam, już część z Państwa widziała to urządzenie, więc, więc będę opowiadał. Czym jest I T B? Ponieważ ten skrót, który Państwo widzicie na, między innymi na, na ekranie, to jest skrót od Intrathecal Baclofen Therapy, czyli od podaży baklofenu do przestrzeni podpajęczynówkowej, czyli do przestrzeni w naszym układzie nerwowym, gdzie krąży płyn mózgowo-rdzeniowy, ponieważ, ponieważ w tej przestrzeni znajdują się receptory, które między innymi odpowiadają za, za regulację naszego napięcia mięśniowego. Dlatego baklofen podawany do tej przestrzeni ma szansę, ma szansę kontrolować w nieco, w nieco, w nieco bardziej efektywny sposób, aniżeli baklofen podawany doustnie, regulację między niekontrolowanymi skurczami i rozk-, skurczami i rozkurczami mięśni. Jest to, przede wszystkim jest to terapia, w, jest to terapia do leczenia spastyczności uogólnionej, niezogniskowanej. To jest, to jest bardzo ważne z punktu widzenia potencjalnej kwalifikacji pacjentów do, do tej terapii. Niestety w, niestety w myśl rozumienia naszego płatnika, ponieważ tutaj jest jakby trzeba rozróżnić dwa, dwa rodzaje, można powiedzieć, wskazań albo bardziej kryteriów kwalifikacyjnych stricte medycznych i tym, co jest refundowane w Polsce. Mówimy oczywiście o terapii w stu procentach refundowanej, natomiast oczywiście ona jest refundowana w stu procentach, jeżeli pacjent spełnia szereg warunków niestety. I dlatego ma szansę ona pomóc pacjentom przede wszystkim, którzy mają tą spastyczność uogólnioną i mówimy o, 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 mówimy o spastyczności symetrycznej, czyli przynajmniej dwukończynowej. Mówimy o, o spastyczności kończyn dolnych bądź kończyn i górnych, i dolnych, wywołanych tak na dobrą sprawę różnymi bardzo różnymi chorobami. I o spastyczności, która, która może być następstwem <clears throat> przede wszystkim urazu rdzenia kręgowego, Po prawej stronie widzą Państwo w nawiasach rozszerzenia z nomenklatury anglojęzycznej, to jest spinal cord injury, stąd S C I, ponieważ w piśmiennictwie bardzo często się to pojawia, dlatego te skróty. Mózgowe porażenie dziecięce, czyli cerebral palsy, stąd, stąd skrót, skrót C P, C P, stwardnienie rozsiane, czyli multiple sclerosis i to są e, oraz uraz czaszkowo-mózgowy, brain injury i udar, czyli stroke. Niestety e, ostatnia grupa tutaj, e, tutaj wymieniona, czyli pacjenci cierpiący na spastyczność, który jest następstwem udaru, w myśl rozumienia jakby z medycznego punktu widzenia pompa ma bardzo duże szanse na to, żeby pomóc pacjentom, którzy mają, którzy mają objętą spastycznością jedną, jedną część ciała. Natomiast niestety Narodowy Fundusz Zdrowia zdecydował, że, że dla pacjentów, którzy cierpią właśnie na spastyczność, powiedzmy połowiczą, będącą następstwem, następstwem udaru, no niestety nie za bardzo, nie za bardzo chce się godzić na implantowanie tych pomp, ponieważ uważa, że ta, ta spastyczność powinna być symetryczna. Aczkolwiek tak jak jeszcze raz po, po, podkreślam, jest bardzo dużo badań, które szczególnie w ostatnich latach się ukazały, które pacjentom w, jakby w spastyczności będącej następstwem udaru jak najbardziej pompa e, pomaga. E, to, co jest największą istotą tak naprawdę działania, działania pompy baklofenowej, ona, to jest, to jest w zasadzie nazwa, nazwa pompy baklofenowej jest nazwą czysto roboczą, ponieważ ona, pompa może podawać inne leki również, aniżeli nie, nie tylko baklofen. W Polsce jest refundowana natomiast w momencie, kiedy, kiedy, mamy, kiedy mówimy o terapii właśnie baklofenem podawanym podpajęczynówkowo. Pompa również jest przeznaczona do, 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 do podaży leków przeciwbólowych, ale w Polsce te terapie niestety na chwilę obecną nie są, nie są refundowane. I różnica między właśnie baklofenem podawanym doustnie, w przeciwieństwie do baklofenu podawanego bezpośrednio do przestrzeni podpajęczynówkowej, można to jakoś, można to wytłumaczyć na podstawie tych dwóch wykresów. Przede wszystkim, jeżeli mówimy o w miarę standardowej dawce baklofenu podawanego w skali dobowej, pacjenci bardzo często przyjmują, powiedzmy, że około sześćdziesięciu miligramów. To jest dość dużo baklofenu, ale jakby trzymajmy się tych sześćdziesięciu miligramów przyjmowanych doustnie na dobę. Po lewej stronie tutaj macie Państwo dawki, tylko że podane w mikrogramach, jak tutaj, jak tutaj widać, czyli sześćdziesiąt tysięcy mikrogramów to jest odpowiednik sześćdziesięciu miligramów podawanych, podawanych doustnie. Tutaj mamy sześćset mikrogramów baklofenu podawanego podpajęczynówkowo, czyli za pomocą pompy. Te dawki, jak Państwo widzicie, różnią się stukrotnie. Na pra-, z prawej stronie, z prawej strony na wykresie macie Państwo tutaj koncentrację, jaką baklofen uzyskuje przy podaży baklofenu z jednej strony doustnego, a tutaj jest, a tutaj jest, e, podpajęczynówkowy. To jest pięćdziesięciokrotnie wyższe stężenie. Żeby baklofen, który się przyjmuje drogą doustną, dostał się tam, gdzie jego działanie jest pożądane, do płynu mózgowo-rdzeniowego, musi pokonać tak zwaną barierę krew-mózg, czyli musi się rozpuścić i z naszego krwiobiegu musi się dostać do, do naszego układu, do naszego układu nerwowego. I tylko około trzech procent tego baklofenu, który połykamy, Dotyka, znaczy dociera tam, gdzie on jest najbardziej potrzebny. W przeciwieństwie do tego, który się nazywa intratekal, czyli podpajęczynówkowy, gdzie sto procent baklofenu od samego początku trafia tam, gdzie jego działanie jest pożądane i stąd, czyli podsumowując, przy stukrotnie niższych dawkach otrzymujemy pięćdziesięciokrotnie większe stężenie tam, gdzie rzeczywiście działania baklofenu jest najbardziej, najbardziej pożądane. E, bardzo krótko o kryteriach kwalifikacyjnych, bardzo ogólnych. E, e, od, szczegółowo też, też powie pan doktor Wojciechowski na ten temat. Natomiast e, warto jest, pierwszy najważniejszy warunek, tak na dobrą sprawę już Państwu powiedziałem, czyli, po-, powiedziałem, czyli że to musi być spastyczność uogólniona. Nie pa-, nie spastyczność zogniskowana, w, skoncentrowana w, obie-, w, w, w obrębie części kończyny albo jednej kończyny, ponieważ tutaj są inne też metody, metody leczenia innych, e, innych technik, technik manualnych, czy chociażby nawet, nie wiem, toksyna botulinowa, alkoholizacji mięśni, tego typu, tego typu rzeczy, które mogą być podane do pojedynczych mięśni. Em, Przede wszystkim pacjent, który, pacjent, który, y, może być wzięty pod uwagę, jeżeli chodzi o terapię pompą baklofenową, powinien przejść terapię doustną baklofenem. Czyli jeżeli państwo, e, jeżeli pacjent miał okazję przyjmować baklofen doustny albo inne leki, albo inne leki doustne przeciwspastyczne, wiemy, że najlepiej, jeżeli to jest baklofen, ponieważ wtedy wiadomo, że pacjent na to reaguje. Natomiast z jakichś powodów ten baklofen, y, no jest, jest dla pacjenta nieznośny, ponieważ no, działania niepożądane baklofenu dla niektórych pacjentów powodują, że mimo jego działania przeciwspastycznego pacjenci nie są w stanie zjeść senności, mdłości, które on, które on, które on daje. I wtedy dopiero, ja mówię o, ja mówię o samym spróbowaniu, bo jeżeli pacjenci biorą od lat baklofen doustny, który im pomaga i są w stanie jakby nie, nie cierpią, no bo nie wszyscy pacjenci też reagują źle na baklofen doustny, ale jeżeli jacyś reagują, to wiemy, że na to reagują, natomiast możemy się pozbyć, e, działania ubocznego baklofenu, baklofenu doustnego. E, I stąd, e, mowa jest o tych nietolerowalnych działaniach niepożądanych przyjmowanych leków doustnych. Masa ciała pozwalająca, e, zaimplantować pompę pod powłoki brzuszne, tak na dobrą sprawę, ponieważ pompa jest, pompa jest zakładana na powłokach brzusznych i jeżeli mo-, e, mamy do czynienia z pacjentem, który jest bardzo szczupły, nie ma tkanki podskórnej, e, bardzo często no jest, jest to, jest to ogólne przeciwwskazanie, ponieważ jest to urządzenie, tak jak Państwo widzicie, ono nie jest, nie jest bardzo, e, bardzo małe, natomiast, e, jego objętość jest podyktowana tym, że ponad, grubo ponad połowę zajmuje tak na dobrą sprawę zbiornik na lek, żeby tą pompę później móc uzupełniać nie co miesiąc, tylko na przykład co pół roku, e, potrzebnym, potrzebnym lekiem. Zrozumienie procedury implantacji pompy to jest też jeden z warunków, jakie, jakie, e, jakie są stawiane, czyli mówimy o pacjentach, e, o pacjentach, którzy samodzielnie podejmują decyzję o tym, że rozumie, że to jest, jest zobligowany do tego, że to jest przede wszystkim nastawienie na terapię, która jest z założenia długoterminowa. To nie jest tak, że, e, będzie, będzie to trwało rok, dwa, trzy i zobaczymy, co to będzie, tylko rzeczywiście trzeba zrozumieć, że to jest terapia Nastawiona na, e, nastawiona długoterminowo. E, Świadoma zgoda pacjenta i opiekuna, no to tutaj również opiekunowie pacjentów, którzy, e, którzy, którzy mogliby mieć założoną pompę, to się wiąże też z pewną odpowiedzialnością, ponieważ pompę trzeba uzupełniać, trzeba pilnować, żeby nie została pusta, ponieważ po pierwsze, jeżeli, za, jeżeli następuje gwałtowne, gwałtowne zaprzestanie podawania baklofenu, mogą się pojawić objawy odstawienne, więc trzeba być odpowiedzialnym, pilnować tego i przyjeżdżać do, do szpitala na czas na uzupełnienie pompy, który jest z góry wiadomy, ponieważ pompa jest programowalna przez zewnętrzne urządzenia i w dniu, kiedy pompa jest uzupełniona, już w zasadzie wiadomo, kiedy będzie pacjent następnym razem musiał przyjść z dokładnością co do jednego dnia, na ile mu wystarczy przy aktualnym dawkowaniu leków. Kryteria, które, które powodują, że kryteria dyskwalifika- dyskwalifikacyjne, jeśli chodzi o pacjentów, które mają Państwo, mają Państwo napisane, to jest alergia na baklofen, aktywne infekcje trwające, czyli pacjenci, powiedzmy, którzy, zresztą to się dotyczy wszystkich zabiegów chirurgicznych, jeżeli są, jeżeli są trwające infekcje, z reguły to są, mówimy o infekcjach skórnych, które mogą spowodować zakażenie po prostu implantu, no to wtedy pacjent musi najpierw wyleczyć trwające infekcje, a dopiero później być zakwalifikowanym do, do zabiegu. Brak świadomości założeń długoterminowości terapii, o których wspomniałem tutaj, trzeba naprawdę się mocno zastanowić, że, że to jest, że to jest terapia i to jest urządzenie, z którym będziemy żyć przez, przez wiele, przez wiele, wiele lat. Nierealistyczne cele terapeutyczne to jest również bardzo ważne, ponieważ mówimy, pompa baklofenowa, jakby ona pomaga w niwelowaniu skutków spastyczności. Wiąże się tym oczywiście podawanie, podawanie, podawanie leku, wiąże się też z wpływem tych, z wpływem terapii też na, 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 na inne, na inne na przykład układy, ale to już, to już też zostawię może doktorowi Wojciechowskiemu. Deformacje kręgosłupa. Chodzi tak naprawdę o to, że w momencie, kiedy kręgosłup jest, istnieją silne skoliozy na przykład, chodzi o to, żeby zadbać o to, żeby kanał kręgowy był drożny, ponieważ wtedy cewnik można jakby umiejscowić na odpowiedniej wysokości i to jest, to jest czysto chirurgiczna sprawa. Stany pacjenta, przy których należy, z, należy zachować szczególną uwagę, to jest padaczka, drgawki, inne zaimplantowa-, zaimplantowane systemy. Absolutnie jakby tutaj czy posiadanie rozrusznika serca, czy, czy różnych innych urządzeń nie, nie dyskwalifikuje pacjenta, ale jest to coś, na co trzeba zwrócić uwagę, żeby, żeby, żeby zachować szczególną ostrożność. Zaburzenia psychiczne, ciąża i zaburzenia pracy układu moczowego i skolioza, o której, o której wspomniałem. Nie wiem jeszcze, bo tak, z, z takich najważniejszych rzeczy dotyczących, dotyczących samego, samego systemu, jeśli będą Państwo mieli pytania, to, to chętnie na nie odpowiem. Chciałem jeszcze powiedzieć, bo Pani Agnieszka prosiła o takie bardzo użytkowe rzeczy związane z pompą, z pompą baklofenową. Przede wszystkim, że jest to terapia na każdym etapie trwania procesu terapeutycznego refundowana, więc pacjent de facto nie ponosi żadnych kosztów. To jest, to jest bardzo ważne. Pacjent, który, pacjent, który jest zakwalifikowany, ma założoną pompę, jakby wiąże się z ośrodkiem, który zaimplantował tą pompę później celem uzupełnienia tej pompy, też no, de facto na wiele, wiele lat. Z częstotliwością najmniejszą raz na sześć miesięcy musi się pojawić w danym szpitalu, żeby uzupełnić lek, który w pompie się po prostu kończy i trzeba tam wlać nowy. Sama procedura uzupełnienia jest bardzo krótka i prosta, ponieważ to się dzieje przez skórnie. W zasadzie robi się zastrzyk, celuje się do pompy, uzupełnia się lek, programuje się na nowo e, urządzeniem, urządzeniem zdalnym tak naprawdę, które, które przez skórnie łączy się, łączy się z pompą i, i jest, e, jest, jest programowane. Pompę można, co jest bardzo ważne, pompa jest programowalna, więc bez ingerencji chirurgicznej później pompę możemy płynnie, w sposób bardzo płynny dostosowywać dawkę do potrzeb pacjenta, bo każdy pacjent jest tutaj traktowany bardzo indywidualnie. Ehm, Za każdym razem, kiedy pacjent potrzebuje, potrzebuje de facto pomocy, czy to związanej z naturą chirurgiczną samego zabiegu, czy z naturą redu- yy, zmiany dawkowania, tutaj jest jakby związany z dedykowanym, z dedykowanym ośrodkiem, który z reguły zakładał, zakładał pompę. Co można robić z pompą, co można, czego nie można robić z pompą? De facto pompa nie ogranicza pacjenta w sposób znaczący, jeżeli chodzi o fizykoterapię. Jeżeli chodzi o terapię manualną, o terapię, o aktywność ruchową pacjenta, jedyne, czego trzeba, czego, czego trzeba unikać, to jest silne uciskanie w miejscu, gdzie cewnik, gdzie cewnik jest, jest implantowany do kanału kręgowego. Nie wolno, nie wolno wykonywać ćwiczeń i ruchów, które mają na celu bardzo duże naprężenia między systemem, czyli jeżeli mamy pompę i cewnik z tyłu, to w momencie, kiedy pacjent, kiedy pacjent na przykład wykonuje tego typu ruchy, no to może trzeba, trzeba na to po prostu uważać, prawda?
Czyli hula hop odpada.
Tak, no chyba że ktoś, chyba że ktoś sprawnie, sprawnie niewielkimi, niewielkimi ruchami gdzieś tam jakoś. To nie to, że w ogóle nie wolno tego robić, trzeba po prostu, nie wolno po prostu przesadzać, bo wszystko jest tak jak mówię, bo są też, jak Państwo, Jak Państwo widzicie, ten cewnik, ten cewnik też nie jest sztywny, on się, on się do pewnego, on się do pewnego stopnia rozciąga, więc natomiast oczywiście w skrajnych przypadkach może nastąpić to, że tutaj, nie wiem, cewnik na przykład, jego jest bardzo ciężko zagiąć, ale w momencie, kiedy się przemieści, zagnie się w ten sposób, no to wtedy mamy problem z dostarczaniem tak naprawdę leku do kanału kręgowego i jedynym objawem tego, jeżeli dzieje się powiedzmy coś nie tak z pacjentem, jeżeli nie ma objawów infekcji, to jedynym, jedynym predyktorem, takim czymś, co, co nam mówi, że z terapią się coś dzieje nie tak, to jest to, że spastyczność na przykład wraca, prawda? Co nam daje do myślenia, że może cewnik się zagiął, może się rozpiął i tak dalej, i tak dalej. Wtedy szukamy, wtedy szukamy przyczyny. Rzadko się to dzieje, ale to jest oczywiście, to jest oczywiście jak najbardziej możliwe. Z pacjent z zaimplantowaną pompą można wykonywać rezonans magnetyczny, można mieć robione zdjęcia rentgenowskie, można, em, można mieć tomografię komputerową, ultrasonografię któregokolwiek, któregokolwiek narządu, którejkolwiek części ciała. Jedynym w zasadzie zabiegiem, który jest bezwzględnie przeciwwskazany, są to, są to zabiegi diatermiczne. Z diaterm-, dia-, diatermia, która, która jest przeciwwskazana. Wszystkie zabiegi laserowe, naświetleniowe mogą...
Czyli po ludzku nagrzewanie. Miało być po ludzku.
Tak, dokładnie. Jest, są, jest tylko że diatermii jest, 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 kilka, jest kilka rodzajów. Jest która dźwiękowa, krótkofalowa i tak dalej, i tak dalej. Także diatermia jest jakby tym, czego, czego unikamy. Jeśli chodzi o stosowanie zabiegów miejscowo, unikamy przede wszystkim naświetlania e, lub też e, stosowania urządzeń imitujących różne fale elektromagnetyczne, które będą skierowane bezpośrednio na, bezpośrednio na urządzenie. I to jest tylko tyle. Jeżeli urządzenie jest w stanie funkcjonować w warunkach rezonansu magnetycznego, to, to też daje Państwu do zrozumienia, że ono naprawdę może bardzo wiele znieść. E, po rezonansie magnetycznym pompa sama się restartuje, więc, więc tutaj nie ma, nie ma żadnego ryzyka. E, co jeszcze z takich, z takich użytkowych rzeczy? Chyba że są jakieś pytania o konkretne rzeczy.
Czy magnetogaz na nogi można stosować w takim razie?
Na nogi, wydaje mi się, na nogi tak. To jest, to jest wystarczająco, wystarczająco daleko oczywiście. No gdzieś tam, znaczy nasze, nasze sugestie jako producenta dotyczące, dotyczące też zachowania niektórych, zachowania się pompy przy niektórych zabiegach, mówią o tym, że właśnie te pola magnetyczne muszą być oddalone odpowiednio. Natomiast nogi same są wystarczająco dużo, powiedzmy, że już no pas biodrowy jest już dosyć blisko pompy, ale na dolne, na dolne partie nóg nie powinno to, nie powinno to stanowić
Mhm.
A u dzieci to jest mniejszy rozmiar?
problemu.
U dzieci jak to jest wstawione?
Nie to.
Nie, to jest, to jest, to jest, to jest mniejszy, to jest
To jest, to jest najmniejszy chyba.
Pokażę, bo tu mamy od razu ja nogi.
mniejszy.
Bo, bo ja mam większy.
A ile waży taka pompa bez y, leku?
Ojejku, wie pani co, mam to...
Tak mniej więcej, bo ona jest dosyć ciężka.
To jest, to jest rzeczywista, to jest rzeczywista waga tej pompy, która...
To jest dosyć dużo.
To jest rzeczywista waga pompy, która jest, która jest... Leku jest niewiele, niewiele więcej, bo
Ale jest ciężka.
Coś takiego mam
to jest bateria.
A, a proszę powiedzieć, w którym miejscu ona jest tankowana?
dorosły. A tu porównamy sobie.
Gdzie jest?
O, no to siedemdziesiąt, o, to porównajcie sobie.
W jaki sposób jest tankowana?
To jest dla dzieci dwadzieścia mililitrów, to czterdzieści dla dorosłych.
A, a jaka waga u dzieci jest taka najmniejsza
Mam pytanie jeszcze.
Nie, to nie ważyłem tego.
w sumie?
Nie, w, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, roz, nie ma rozgraniczenia.
Nie, u dzieci jaka waga taka? Bo te, te dzieci to z reguły chude na tym brzuchu właśnie są strasznie.
Dokładnie o to chodzi, więc u dziecka bardziej, znaczy rozporządzenie Ministerstwa Zdrowia mówi o czterech latach jako wieku granicznym, natomiast de facto to, co, to, co w największym stopniu determinuje, czy możemy założyć pompę u dziecka, czy nie, to czy dziecko ma wystarczająco dużo miejsca na brzuchu i czy wystarczająco wykształcone ciało, żeby tą pompę zmieścić.
No właśnie.
No
No to jest
Czy z taką pompą, czy z taką pompą można pójść do basenu, pływać można?
bo to jest... Tak, oczywiście, tylko że nie do wysokich temperatur, bo pompa jest, pompa jest też od środka.
Nie, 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 ja mówię o normalnym takim basenie.
Spokojnie, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Znaczy nie, bo chodzi, o co chodzi głównie tutaj, bo pompa to jest zbiorniczek, prawda? Tu, tu w środku w tej, w tym, w tej puszce jest zbiornik. Jedynie co, to takie fizyczne, czysto fizyczne prawa tutaj obowiązują. Czyli na przykład jak zanurkujemy bardzo głęboko, no to wtedy ciśnienie się na tyle zwiększą, że ten ciśnienie będzie ściskało i
No nie, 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 no ja
Że zbiornik będzie ściskany?
zbiorniczek w środku, że on będzie szybciej podawał ten lek.
ja pytam o basen, rehabilitacja
Czyli generalnie jak najbardziej tak.
Spokojnie, bez żadnego problemu.
To jest i tak samo z tą, to co kolega mówi właśnie z tymi właśnie różnymi zabiegami jakimiś termicznymi, w sensie jak wchodzimy do rozgrzanego pomieszczenia, to jest bardzo gorąco, gaz wtedy się rozpręża, na tej samej zasadzie może pompa wtedy za szybko podawać lek.
w wodzie. A jak z kriokomorą?
Trochę szybciej podawać. Z krio?
Znaczy, znaczy ja to już chyba nie...
Bez, znaczy nie, do, do, samego, do, do samej kriokomory, jeżeli cały pacjent, że tak powiem, jak nie jest to, nie jest to terapia, terapia krio...
Tak, tak. Miejscowa.
Miejscowa, tak? To jak najbardziej, jak najbardziej może wchodzić. To, co można zrobić tak profilaktycznie, to sobie przewiązać ręcz, ręcznik dookoła, dookoła gdzieś tam brzucha, żeby to jednak zaizolować od zimna.
Jasne.
Natomiast bardziej niebezpieczne są temperatury wysokie dla pompy de facto, czyli powiedzmy, że sauny, no tak, no.
Nie pytam, nie pytam o temperatury wysokie, nie.
Ale nie, na, na tyle, na ile pan, na tyle, na ile można wejść do kriokomory, powiedzmy, że tam się spędza ile?
To akurat nie.
Kilka minut dosłownie, może nawet nie, to bez żadnego problemu.
No to około trzech minut jest.
Absolutnie.
Zaburzenia układu y, moczowego. To są jakieś, jest jakiś problem, tak?
Tak, ponieważ no
Znaczy,
To już osób?
preparat...
to jest, to jest tak, że z zaburzeniem układu moczowego to jest tak, że bo yy, zaraz po założeniu za, yy, urządzenia czasami mogą być przejściowe zaburzenia yy, układu moczowego. Częściej pacjenci skarżą się na jakieś tam właśnie yy, jelitowe problemy.
Mhm.
Yy, ale to często jest tak, że po jakimś czasie to yy, wraca.
Ale chodzi mi o to, że tam było na prezentacji, że jako, y, że zaburzenia pracy układu moczowego są y,
Przeciwwskazanie.
Przeciwwskazanie.
jakimś tam
Przeciwwskazaniem.
Tak, natomiast tu mówimy o, mówimy o, mówimy o
przeciwwskazaniem, czy, czy...
Chodzi o nerki chyba głównie, tak?
pewnych... Słucham?
O, o, To nie o
Chodzi mi
Chodzi o...
wodzie.
konkretnie o, o, o zaburzenia pracy układu moczowego przy na przykład uszkodzeniu rdzenia kręgowego.
Znaczy to pompa już, znaczy w tym przypadku pompa wydaje mi się, że nie
I czy tutaj za, za,
Nie, to chodzi bardziej chodzi o chyba baklofen sam.
zrobi...
Chodzi o sam lek, że ten lek, on wydala się też z moczem, prawda?
Tak, i chodzi o, chodzi o sam baklofen?
Że jeżeli ktoś ma uszkodzone nerki, że te nerki nie pracują, co prawda to są mikro ilości, ale to bardziej o samo kamień.
Tak, to są mikroskopijne ilości, ale to jest, to trzeba, to trzeba, to jest bardziej jako, bardziej jako ostrożność niż jako bezwzględne przeciwwskazanie, na pewno.
Tak. Czy to myślimy bardziej o pacjencie.
Czyli chodzi o to, że, że ten baklofen nie byłby odpowiednio wydalony, tak?
To bardziej o to chodzi, tak.
Dokładnie. O, nawet.
Poza tym to jest też tak, że to rozluźnia, jak masz kłopoty z pęcherzem i, i tak je masz, tak?
Tak.
Czyli masz zwieracze niedziałające, a dostajesz jeszcze baklofen, no, no ale jak one i tak nie działają, to nie działają.
Który, tak, to też, to też o to chodzi. Dobrze, że Pani Agnieszka o tym wspomniała, ponieważ baklofen sam w sobie jest takim, no, miorelaksantem.
Mhm. Tak.
To jest, to jest lek, który jakby nie było rozluźnia mięśnie, więc powiemy, że jeżeli są problemy, załóżmy, z nietrzymaniem moczu, no to powiedzmy, że one w nieznacznym stopniu, ale jednak jakby jest jakieś tam niewielkie ryzyko, że one zostaną, powiedzmy, nieco, nieco pogłębione.
Cały organizm.
Natomiast nie spowoduje to, że to będzie jakby...
Podobnie jest z jelitami, tak? Które nagle, no, u niewielkiego procenta osób, ale są też takie, że są jelita później bardzo leniwe i nie masz wydalania, tak? Nie masz parcia, no bo to wszystko spowalnia. Także to są też takie, takie
Dokładnie.
Ale jeśli nerki pracują y, dobrze, normalnie, to nie ma, nie ma
problemy. Bo to nie były bezwzględne.
Nie.
Tak.
przeciwwskazania do...
Kuba, to pytanie bardziej, ale to nie, to nie są bezwzględne przeciwwskazania.
Nie, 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 to nie, nie jest kłopot dla nas. I dla pacjenta też, w sensie, w sensie to nie jest kryterium wykluczające, o tak powiem.
To są, tak, to są gdzieś tam względne ostrożności. Nie jest to kryterium wykluczające, absolutnie.
E, jeszcze jedno, co, co było ważne z tą pompą, o tym programowaniu, że to można programować na różne godziny, tak?
Mhm.
Bo ja na przykład
Tak.
Ja to zaraz pokażę to wszystko.
tak miałam. A, dobrze.
Mhm.
Mamy program, to wszystko mamy.
<laughs> To było wspomniane i dlatego pytam.
To może od razu ten.
Dobrze.
Dokładnie.
To.
Więc no, mi się, mi się mój czas skończył. Jeżeli Państwo macie pytania, ja jeszcze w, jakby jestem tutaj, tutaj z Państwem, bo tak jak mówię, w dwadzieścia minut naprawdę ciężko jest opowiedzieć o wszystkim.